Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Daria i jesteście na kanale W cieniu sztuki. Dzisiaj zapraszam na taki troszkę inny film. <clears throat> Kawuśka, rączki i jedziemy. Dzisiaj kontrowersyjny temat, mianowicie jak wyprostować akwarelę. Często, gęsto widzicie na zdjęciach, na Facebooku, gdzieś w internecie akwarele. Często sami malujecie akwarele, które po namalowaniu robią się, falują po prostu. Najnormalniej w świecie falują. Papier, który się <clears throat> zetknął z wodą, zaczyna pracować i wygina się we wszystkie możliwe strony. Co w takim razie zrobić z taką akwarelą, tak żeby jej nie zniszczyć, a ona się chciała wyprostować? Już Wam mówię po kolei. Jest kilka metod. Przypuszczam, że już takie filmy w internecie są. <clears throat> Po polsku znalazłam tylko jeden, ale myślę, że warto przyswoić sobie, bo nie wszyscy oglądają wszystkie kanały. Pierwsza metoda, kochani. Przede wszystkim musimy mieć coś bardzo, bardzo sztywnego pod spodem. Kładziemy pod spód na przykład szkło. Na tym szkle kładziemy na przykład gazety, ale gazety takie codzienne, nie, nie piśmidła kolorowe, tylko takie codzienne, jakiś ekspres albo dziennik, albo coś takiego, dlatego że one są bardzo, bardzo miękkie. I to będzie nasza poduszeczka. Na tej gazecie kładziemy czysty, niczym nieskażony, biały, niekolorowy, biały papier. Najlepiej, żeby to był taki y, typu Bristol, taki szkolny jak dla dzieci. W zależności od tego, jak akwarela jest duża, musi dostać o tyle większy papier. Jeżeli macie akwarelkę A cztery, no to papier musi być przynajmniej A trzy. Takich papierów będziecie potrzebować minimum dwa, a jeszcze lepiej cztery. No do tej pory chyba proste. Na ten biały papier kładziecie po prostu akwarelę, przykrywacie znowu białym papierem i przykrywacie to wszystko znowu twardym czymś, czyli jakąś szybą, i na koniec przywalacie na tym twardym czymś, co było na wierzchu, przywalacie to stertą książek.
Im więcej tych książek, tym lepiej. Pamiętam z czasów liceum. <clears throat> No chodź, robaczku, chodź. No chodź. Tak, tak, tak. No chodź, złaź. Tak, no dzień dobry się. Dzień dobry. No tak, tak, tak. No chodź, uwal się tu. Tak. No dzień dobry. No to moja torebeczka. Tu możesz wejść, jak chcesz. Pamiętam z czasów liceum, robiliśmy, ja chodziłam do plastycznego, robiliśmy przeogromne ilości tak zwanych plakatów, o, takich reklamowych jakichś rzeczy i to wszystko trzeba było kleić. W związku z tym po doklejeniu na przykład takiego wykonanego plakatu ręcznie, po doklejeniu do tektury okazywało się, że to się wygina. Więc żeby to schło na płasko, przywalało się to właśnie papierem, papierem, z góry, z dołu papiery i na to wszystko sterta książek. Ogromna sterta książek. Im więcej, tym lepiej. Ile taka akwarela musi poleżeć pod takim czymś? No, no minimum kilka dni. Siedem to jest minimum. Minimum, takie, tak wiecie. A najlepiej ze dwa tygodnie, miesiąc. Ona w końcu tam się wyprostuje. To jest pierwsza metoda, najprostsza, dostępna w zasadzie bez żadnych kosztów. Książki, przypuszczam, każdy ma, no wiem, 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 nie każdy <laughs> ma w domu. No co się stało, robaczku? No co, kochanie? No co? Nie kłóć się, robaczku. Druga metoda, kochani, <clears throat> to taka, że, że wkładacie tą akwarelę między papiery, biały, biały, ga, biały, biały, na to gazeta, gazeta i to wszystko wkładacie między dwie deszczułki płaskie. Te płaskie deski po prostu tak zwanym imadłem stolarskim, wiecie, przypuszczam, co to jest, spinacie tak na maksa, jak się da najmocniej ściągnąć, spiąć. I to znowu musi poleżeć. Jak sobie tak poleży, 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 to ona w końcu wyprostuje się. Następna metoda. No ciągnij. Ciągnij. Nie. Nie, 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 nie.
Następna metoda, <clears throat> jeżeli ta akwarela jest taka no, bardziej pomarszczona niż tylko lekko wygięta, to można tą akwarelę, no tak, można, naprawdę, to można tą akwarelę, tę akwarelę o, zwilżyć delikatnie, ale broń Boże od strony, po której malowaliście. E, zwilżamy ją tylko od tyłu i to takim rozproszonym strumieniem bardzo delikatnej mgiełki. Także najlepiej wziąć delikatny spryskiwacz, ale taki, w którym macie pewność, że ten, ten, ta mgiełka będzie mgiełką, a nie kroplami. No i po zwilżeniu dalej pakujemy to samo, przywalamy, obciążamy albo ściskamy porządnie, no i czekamy, aż to tam wyschnie i się wyprostuje. Następna metoda <clears throat> to bardzo kontrowersyjna. Ludzie krzyczą, że nie wolno, bo ciepło niszczy nasze prace, bo ciepłe powietrze i tak dalej, i tak dalej, bo gorąca para i tak dalej, i tak dalej. Następna metoda kontrowersyjna to żelazko. Pokażę Wam pod koniec, jak prasuję jedną z moich prac, żeby nie było wątpliwości, czy coś się zniszczy, czy nie. Zaraz Wam pokażę. Żelazko po prostu na papier biały, czysty, miękki, najlepiej Bristol. Kładziemy akwarelę malowaniem do dołu, przykrywamy znowu jedną lub jeszcze lepiej dwoma warstwami papieru i to wszystko prasujemy. Oczywiście żelazko nie może być ustawione na maksa, tylko tak, no jakiś jedwab albo wełna, coś takiego. No i nie używamy parownika. Nie używamy parownika. Nie. No i następna metoda, jak już naprawdę ktoś ma wielkie parcie, żeby to było tak, wiecie, wyprostowane na gładź, to po prostu mm, wkładamy w tak zwany magiel. Są przeróżne magle, albo takie starej daty, okrągłe na bęben. Jak to przejedzie przez ten ciepły bęben, to się nam mur beton wyprostuje. Albo takie są w tej chwili parownice, takie zamykane na klapę. To taką parownicę też ściskamy, przytrzymujemy sekundę, no i patrzymy, czy się już wyprostowało, czy nie.
W maglu takim, takim, takim bębnowym musimy zabezpieczyć pracę swoją nie tylko papierem, ale też szmatkami. W tych parownicach także. Najlepiej papier, papier, biały papier, biały papier, tam w środku akwarelka. Oczywiście malowaniem w dół i na te papiery poukładać jakieś szmatki. Najlepiej naturalne, lniane, czyste, które nie będą w żaden sposób farbować i w, w, w których nie będzie niebezpieczeństwa, że coś w nich się tam rozpuści, puści, że jakaś farbka jej się tam przedostanie, wiecie, przy tym prasowaniu. Natomiast najprostsza domowa metoda to po prostu żelazko. Zapraszam Was teraz, pokażę Wam, jak prasuję swoją pracę, łyczek kawki i idziemy do pracowni. No dobra, kochani, jesteśmy w pracowni. Żelazko jest. Tutaj mam akwarelkę, którą robiłam z Wami. Ona ma powyginane takie tutaj te boki. Z tyłu też jest takie, o, widać, robią się fale Dunaju. I druga akwarelka, którą też z Wami robiłam na jakimś troszkę mniej odpornym papierze. I mam nadzieję, że widać gołym okiem, że tu, gdzie malowałam, są fale Dunaju. No i co ja z taką robię? Najpierw jedną, potem drugą. Tu mam papier czysty, to jest akurat ze szkicownika. Wkładam malowaniem w dół, tak, malowaniem w dół, przykrywam, no i jedziemy. Czekam, aż to przeschnie odrobinę. Podnoszę.
I już. Akwarelka jest prosta. To, co tam Wam pieje na rogach czasem, to jak się włoży akwarelę do w paspartu, jak się wklei pod spodem do paspartu, następnie jak się przywali ją od tyłu w ramce, to naprawdę absolutnie nic nie widać, żeby cokolwiek piało. Akwarelka się wyprostowała, nic jej już w tej chwili nie dolega, można swobodnie by było to oprawić, gdyby to była jakaś praca, którą warto oprawić, prawda? Tutaj mam papier nieco troszkę za mały, ale spróbujmy. Przykrywam. No i jak widzicie, udało się. O, Julia przyszła. No i jak widzicie, udało się wszystko wyprostować, wygładzić. Nic się pracy nie stało. Gwarantuję Wam, że farby na tym nie ucierpiały i nic nie stało się moim akwarelom. Od dawna tak robię. Nikt nigdy nie zgłaszał żadnych pretensji. Prace nie wypłowiały, prace nie straciły na kolorze, prace nie straciły na świetlistości. Polecam Wam serdecznie, nie dajcie się zwariować, nie dajcie się zwariować, nie dajcie się zastraszyć, że to na pewno Wam zniszczy pracę. Gwarantuję Wam, że nie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że komuś się przyda to, co mówię tutaj. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi, że trzymacie się cieplutko, że nie, nie dajecie się żadnym świństwom. Wierzę, że spotkamy się znowu w następnym kolejnym filmie. Wszystkiego dobrego. Na razie, a pamiętajcie, łapeczki takie, łapeczki też są w każdą stronę będą dobre. Piszcie komentarze, piszcie, jakie Wy macie patenty na prostowanie swoich prac. Piszcie, co robicie, kiedy, nie wiem, coś Wam się tam podgniecie, zgniecie, wy, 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 zrobi takiego. Będę bardzo wdzięczna, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak to u innych wygląda. Trzymajcie się więc cieplutko, całuję Was serdecznie, ściskam, do miłego, do zobaczenia, buziaczki, pa, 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 pa.